Ech, do poprzedniego odcinka serio muszę się przebrać. Chcę z wami omówić kilka spraw, a jedną jest to, kim jest teraz Haneja i kim jest Casey. Tak naprawdę to ja i Casey to jedna osoba, ale nagrywam najpierw podkładałem głos o poprzednim odcinku, bo z napisem, bo mi się nic nie chciało nagrywać i trochę mam zapchany nos, ponieważ tak jakby chyba mam na coś alergię czy coś takiego. Hehe, teraz jakieś ogłoszenie parafialne. Chcę dla wam tylko powiedzieć, że chcę dla was nagrać jakieś Among Usy. Among Us się mówi. I Blockstar Planet i jakieś inne gry, ponieważ Gacha Club, serio, tylko to będzie nudne. A mój vlog dopiero wróci zapewne od następnego odcinka. Dobra, to tyle na dziś. I widzimy się w odcinku z Among